Bohaterowie powstań i plebiscytu na Górnym Śląsku. Ich marzenia o Polsce.
Rybnik, Paruszowiec.
piętnastego stycznia tysiąc dziewięćsetnego roku rodzi się tu Aniela Wolnik, córka Franciszka listonosza.
Dom Anieli do dziś stoi w tym samym miejscu co sto dwadzieścia lat temu.
Do dziś mieszka w nim rodzina Anieli, mówi jej bratanek Grzegorz Wolnik.
W domu zawsze mówiło się, mówiło się po polsku, natomiast no, musieli żyć w otoczeniu, w otoczeniu zaborcy. Ale myślę, że nie było żadnego, żadnego wahania, kiedy, kiedy po pierwszej wojnie światowej pojawiła się szansa na odzyskanie niepodległości, powstania, plebiscyt. To cała dorosła rodzina, włącznie z moim wtedy piętnastoletnim ojcem, który brał udział w trzecim powstaniu już jako, jako goniec, brali, brali udział czynny w walce o, o polskość na tym, na tym terenie. To w ogóle takie ciekawe miejsce w Rybniku, dlatego że dzielnica Piaski była zawsze dzielnicą robotniczą polską, a sąsiadująca z nią dzielnica Familoków Paruszowiec była przede wszystkim dzielnicą robotników napływowych z Nadrenii Westfalii. Więc to były takie trochę w tym momencie antagonizmy, no nawet, nawet bardzo, bardzo po sąsiedzku, prawda? Opowiadał ojciec, jak się czasami gdzieś na łąkach z, powiedzmy, kolegami z procami strzelali, no bo po prostu jako, jako dzieci. Ale, ale generalnie rzecz biorąc, zawsze były w domu polskie książki, była w domu polska, polska muzyka i myślę, że to cała rodzina jakby tutaj ma, ma genetycznie zakodowane.
Nie tylko w domu Wolników dzieci wychowywały się w duchu patriotycznym. Podobnie było w domu Walerii Nabzdyk z domu Augustyn, matki mecenas Alicji Nabzdyk.
W domu Augustynów były bardzo polskie tradycje. Dziadek sprowadzał polską prasę, Od wydawnictwa Karola Miarki i w pokojach wisiały portrety Kościuszki, bitwa pod Grunwaldem i tak dalej. Także mama się w tej tradycji wychowywała.
U Augustynów, podobnie jak u Wolników, w domu czuło się Polskę, podkreśla Czesław Sobierajski, doradca wojewody i pomysłodawca projektu Śląskie Kobiety, Polskie Twierdze.
Rodzina Wolników to jest przykład rodzin, o których wspomniałem, o tych, tych polskich twierdz, tego śląskiego, tej siły śląskiego domu, wychowania przez matki, głównie matki, babcie, mamy. I dlatego to jest siła polskiego domu, wychowanie patriotyczne, budowane na fundamencie. Tam, tam żaden podmuch czy represje niemieckie i inne nie mogły zburzyć tego, wręcz odwrotnie, utwierdzały, jeszcze bardziej umacniały wzajemnie.
To, że kobiety, żony, matki, siostry biorą udział w walkach o Polskę, uczestniczą w powstaniach śląskich, to nie przypadek. Tak musiało się po prostu stać, mówi historyk doktor Zbigniew Bereszyński z Instytutu Śląskiego w Opolu.
To był element wielkiego procesu historycznego, który, można powiedzieć, zapoczątkował się no, kilkanaście lat wcześniej, w okresie rewolucji tysiąc dziewięćset piątego roku, kiedy zaczęła się walka o niepodległość Polski. Kontynuacją tej walki, uwieńczeniem można powiedzieć, były powstania śląskie jako końcowy akt walki o granice odrodzonego państwa polskiego, a w to wszystko wpisała się również walka o prawa obywatelskie kobiet. No nie było dziełem przypadku, że kobiety uzyskały pełnię praw obywatelskich w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym, praktycznie z chwilą odzyskania niepodległości przez Polskę. Józef Piłsudski, który pod-, podpisał od-, odpowiedni akt prawny, stwierdził, że kobiety nie zostały obdarzone tymi prawami, ale uzyskały je, wywalczyły je, biorąc czynny udział w walce o niepodległość.
Gdy Polska odzyskuje niepodległość, Aniela ma osiemnaście lat.
Jako młoda dziewczyna wraz z siostrą Heleną organizuje Polską Szkołę dla Dzieci.
W ich domu odbywają się tajne narady Polskiej Organizacji Wojskowej.
Aniela bierze udział w pierwszym Powstaniu Śląskim. Ma zaledwie dziewiętnaście lat.
To właśnie wtedy dochodzi do zdarzeń, które dadzą jej przydomek Śląska Inka.
Niemcy ją przyszli aresztować do domu, tak się złożyło, że była wtedy w domu, przyszli na rewizję. I co ona mówi do mamy? Uklęknęła i mówi: mamo, pobłogosław mnie na śmierć za Polskę.
Pobłogosław mnie, Matko, na śmierć za Polskę.
Trzeba wyobrazić sytuację w dramaturgii, takie słowa młodej dziewczyny. Ale jaka postawa mamy? Nie rozpacza, tylko odpowiada: idź dziecko za ojczyznę. Nie wiem, czy cię jeszcze kiedy zobaczę. Podbudowana taką postawą matki, Aniela krzyknęła: jeszcze Polska nie zginęła. Prowadzą ją potem przez ulicę Rybnika z inną grupą młodzieży, ona na czele. Niemcy rzucą, rzucają kamieniami, plują na nich błotem i mówią: wreszcie ta banda polska na czele z polską królową została zamknięta, aresztowana. Do psychiatryka ją prowadzą, a później w bydlęcym wagonie do więzienia w Raciborzu. W niemieckim więzieniu w Raciborzu śpiewa im co wieczór rotę o Marii Konopnickiej.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrześć mowy.
Polski my naród, polski ród.
Dzięki interwencji polskich adwokatów Aniela po sześciu miesiącach więzienia wraca do domu.
Jest rok tysiąc dziewięćset dwudziesty. Wolnikówna bierze udział w kursie sanitarnym P C K. Zajmuje się organizowaniem towarzystw Polek i werbowaniem członków do chóru Seraf, w którym jest dyrygentką.
Działa na wielu polach, jak inne dzielne kobiety Górnego Śląska.
Kobiety, które wcześniej działały w P O W w zaborze rosyjskim, współorganizowały P O W Górnego Śląska, służby właśnie żeńskie na Górnym Śląsku. Tu można wymienić takie postacie jak Antonina Rokicka-Niedbalska czy Halina Wojciechowska-Sołowijowa, które działały w P O W w zaborze rosyjskim. Ta ostatnia była nawet więziona przez okupanta niemieckiego na Pawiaku przez rok aż do listopada osiemnastego roku, a potem organizowały żeńskie oddziały na Górnym Śląsku, sanitarne, kolportażowe, kurierskie.
Aniela Wolnik bierze czynny udział w drugim Powstaniu Śląskim.
W trzecim powstaniu tworzy drużynę sanitariuszek i rusza na front z piątym Rybnickim Pułkiem Piechoty.
Właśnie stoimy przed domem, w którym wychowała się, żyła pani Aniela. Jest to dom, można powiedzieć, historyczny też z tego względu, no, że on uczestniczył, tak jak cała rodzina Wolników, w trzecim Powstaniu Śląskim i to dosłownie uczestniczył.
Faktycznie ten dom, tak jak pan redaktor powiedział, uczestniczył w powstaniach śląskich, po prostu w miejscu, które tutaj dzisiaj mamy okienko na pierwszym piętrze, stał powstańczy C K M i ostrzeliwał pobliskie, pobliskie osiedle na, na Paruszowcu, bo my znajdujemy się w tej chwili w dzielnicy Piaski, a zaraz za torami to już jest dzielnica Paruszowiec. Piaski były zdecydowanie po pierwszej wojnie światowej były zdecydowanie propolskie, natomiast na Paruszowcu w znacznej części mieszkali robotnicy napływowi z Nadrenii Westfalii i oni oczywiście się opowiadali za, za Niemcami. No i w tym domu faktycznie nie tylko stał ten C K M, ale również mój dziadek i wujkowie produkowali powstańcze granaty. Także tak na dobrą sprawę to również była tutaj taka mała manufaktura powstańczej, powstańczej broni.
I też tu miało miejsce takie wydarzenie dramatyczne, pra- prawda?
Faktycznie było takie wydarzenie, kiedy podczas trzeciego powstania w nocy Niemcy wrzucili do sypialni granat. Na szczęście ten granat nie wybuchł, ale, ale faktycznie historia jest dość, dość dramatyczna.
I jak w tym wszystkim znalazła się pani Aniela? Jaki jest jej udział w, w tych wydarzeniach?
Praktycznie rzecz biorąc, wszyscy członkowie rodziny brali udział w tym w trzecim powstaniu, natomiast no, jeśli chodzi o udział cioci Anieli, to wiem, że bardzo, że tak powiem, tutaj był on, że tak to nazwę, bohaterski, dlatego że była wielokrotnie odznaczana właśnie za swoje poświęcenie w ratowaniu zdrowia i życia powstańców pod Górą Świętej Anny.
Aniela Wolnik bierze udział w walkach o Górę Świętej Anny. W tych okolicach rannych opatruje także inna kobieta bohaterka, Waleria Augustyn.
Mama była na terenie, na terenach tych wsi pod Górą Świętej Anny, jak, jak Rozwadza, Strzybniów, Żyrowa. No i tam opatrywały powstańców. To, co mama opowiadała jako pierwsze i takie niezapomniane wrażenie, to Tatarczyk, który był szefem tego baonu sanitarnego, a w ogóle to była podgrupa Bogdan przy grupie Wschód. Powiedział to, idźcie dziołchy, tam w kaplicy leżą zwłoki powstańców, trzeba im umyć twarze, jak przyjedzie rodzina, żeby ich rozpoznała. No więc dla osiemnastoletniej dziewczyny to było, to było trudne. No ale poszły i to wykonały. Co mama jeszcze wspominała, że w tym, w tych pierwszych dniach poznała takiego powstańca, który pokazywał jej, że kupił koronki, nie wiem, na Górze Świętej Anny, w tych kramach, gdzieś kupił koronki dla swojej Maryjki, bo jak wróci, to jej to da jako prezent. I potem go znalazła, spotkała na, na polu bitwy skrwawionego, no już nie, nie żyjącego.
Czy Aniela Wolnik i Waleria Augustyn się znały? Tego nie wiemy. Może tak, może nie.
Być może poznały pod Górą Świętej Anny również powstańca Józefa, ojca profesora Franciszka Marka.
Aż nie do wiary, że czterdziestu rezolutnych chłopców z jednym karabinem maszynowym, no i z, każdy miał jeden karabin, dwadzieścia naboi na chłopa, no bez jakiejś większej walki zdobyło Górę Świętej Anny, no, wy, wy, no i wyrzucili resztę, prawda, no, no ta, co tam Selbstschutz, prawda, nie Selbstschutz, tylko Grenzschutz, prawda, y, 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 uciekł.
Kolejne lata już po powrocie Śląska do Polski to czas spokoju dla Anieli. Niestety nie trwa on zbyt długo.
W pierwszych dniach września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Aniela zostaje aresztowana przez Gestapo.
Jako polityczne i militarne zagrożenie trzeciej Rzeszy trafia do Ravensbrück.
To ciężki obóz koncentracyjny tylko dla kobiet, mówi Ewelina Małachowska z katowickiego I P N u.
Kiedy powstawał ten obóz, no to trafiały do niego przede wszystkim te dziewczyny, to jeszcze było przed wybuchem drugiej wojny światowej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, które nie zgadzały się na politykę Adolfa Hitlera. Czyli po prostu e, ze względów politycznych. Ale były też takie, które nie wykonywały e, rozkazów Hitlera, czyli na przykład miały różnego rodzaju stosunki z osobami, które no, nie, nie były mile widziane, czyli na przykład stosunki z Polakami czy z Żydami. Za coś takiego trafiało się do obozu koncentracyjnego. I w pierwszym etapie tego istnienia tego obozu dziewczyny więźniarki, które tam się znajdowały, cierpiały przede wszystkim z powodu bardzo wysokiej dyscypliny, czyli auzyjerki, te, które były strażniczkami tego obozu, bardzo mocno pilnowały dyscypliny i tak naprawdę można było być ukaranym za wszystko, za źle zaścielone łóżko na bloku, za źle odstawione wiadro, za to, że się za, zbyt wolno pracuje w szwalni, za to wszystko można było być ukaranym.
Anieli udaje się przeżyć obóz.
Wraca do Rybnika w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.
Podejmuje pracę nauczycielki muzyki w zakładzie sióstr Urszulanek w Rybniku. Działa również w swoim ukochanym harcerstwie.
Aniela Wolnik umiera dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku.
Spoczywa w rodzinnym grobowcu na cmentarzu w Rybniku, tuż obok kwatery dowódców Powstań Śląskich.
Jesteśmy na, na cmentarzu parafialnym i, i przy grobowcu rodziny, rodziny Wolników, gdzie, gdzie leżą i moi dziadkowie, i, i, i ciocia Aniela, i mój ojciec, i bracia, siostry ojca. Faktycznie, jak, jak żeśmy przed chwilą zauważyli, no to, to ciotka Aniela w stosunkowo młodym wieku, w stosunku do, do, do tych wyników, które, że tak powiem, osiągali jej bracia, bo ciotka kolejna miała sto lat, jak zmarła, ciotka, ciotka Aniela tylko pięćdziesiąt cztery. No ale to jednak obóz Ravensbrück no, się do tego znacznie, znacznie przyczynił.
No i niestety trzeba przyznać, że, że już też i lata powojenne też nie były jakoś tak szczególnie, szczególnie dobre dla, dla rodziny, no bo, bo władze komunistyczne dość mocno jednak, powiedzmy, rodzinę prześladowały. Część po prostu musiała wyjechać rodziny na inne, na inne tereny. No, ciotka została, pracowała w liceum sióstr Urszulanek, uczyła, uczyła tam muzyki, ale jednocześnie organizowała również, przypomnę, to były czasy komunistyczne, organizowała również naukę religii właśnie w tym domu na Piaskach, przy, przy którym jeszcze chwilę temu staliśmy i, i rozmawiali, więc to też taki, taki ciekawy epizod, jakby trochę tajnych kompletów za czasów, za czasów komunistycznych. Zmarła z powodu ogólnie złego, złego stanu zdrowia, bo, bo już nigdy nie wróciła do, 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 do formy po, po powrocie z, z Ravensbrück.
Aniela Wolnik, śląska Inka, jest jedną z nielicznych kobiet, które otrzymały krzyż Virtuti Militari.